Witam Państwa bardzo serdecznie, a w studiu Rady Ziemi Wieluńskiej gościmy sekretarza gminy Rząśnia, pana Jana Kałużnego. Witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry radiosłuchaczom Ziemi Wieluńskiej.
Panie sekretarzu, no cóż, gdy rozmawiałem tutaj na antenie Radia Ziemi Wieluńskiej kilka tygodni temu z wójtem Tomaszem Stolarczykiem, mówił, że z końcem marca, a dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego marca, czyli ostatni dzień tego miesiąca, zakończy się pierwszy etap projektu Słoneczne Dachy, Dachy, czyli inwentaryzacja wszystkich tych budynków, gdzie mają te solary być zamontowane. I czy tak się stało?
I tak właśnie się stało. Dzisiaj odbyła właśnie się narada. Zakończyliśmy projekt, proces projektowania zestawów kolektorowych u mieszkańców na bazie, jak pan wcześniej wspomniał, inwentaryzacji. Od poniedziałku ruszamy z pierwszymi montażami.
Taki montaż długo trwa?
To w zależności od skomplikowania danego budynku, czy instalacje, które doprowadzają z kolektorów ciepło glikolem, i ta odległość jest długa, czy, czy duża, czy mała, od tego zależy. Dwa, trzy dni. Na ten rok założonych jest około osiemset zestawów do montażu.
Projekt kosztowny, ale nie dla mieszkańców i nie dla gminy, bo tak, mieszkaniec pięćset złotych, gmina tysiąc, a resztę kto?
A resztę z Unii Europejskiej, z Regionalnego Programu Operacyjnego, oś trzecia, odnawialne źródła energii. Stworzyliśmy tam aplikację i stąd to finansowanie.
To czyli można powiedzieć, mieszkańcy z całego regionu, ale nie tylko, mogą zazdrościć, bo ten rządowy program z dofinansowaniem czterdzieści pięć procent jest o wiele, wiele mniej korzystny.
Z pewnością i na pewno ten proces, stopa zwrotu takiej inwestycji, gdzie trzeba wyłożyć środki własne w całości, a później uzyskać dofinansowanie kredytem, na pewno jest mniej atrakcyjny i, i, i tak jak powiedziałem, stopa, lata zwrotu inwestycji z, z pewnością o wiele, o wiele dłuższa, aniżeli zainwestowanie tylko pięćset, pięćset złotych.
Panie sekretarzu, gmina Rząśnia należy też do lokalnej grupy działania Krainy Wielkiego Łuku Warty. Z ubiegłego roku pięć gmin dostało na pieniądze na odnowę wsi. Rozumiem, że Rząśnia w tym roku też nie odpuści.
Z pewnością chcemy aktywnie również uczestniczyć w stowarzyszeniu i, i poprzez pieniądze z, z Unii Europejskiej w zakresie P R O W-u, czyli Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, chcemy również w jakiś sposób zaistnieć tym programem w naszej gminie. Chcemy pomagać nie tylko komunalnym inwestycjom, ale również chcemy pomagać przedsiębiorcom, którzy ewentualnie będą składali, zakładali nowe firmy bądź stowarzyszenia, które będą występowały z małymi projektami na aktywizację zawodową i społeczną mieszkańców.
Panie sekretarzu, i wy chcecie robić to dobrze, bo pojechaliście na szkolenie do Kościerzyna, nie tylko samorządowcy, ale także i członkowie stowarzyszeń działających na terenie gminy.
Dokładnie. Sam osobiście przewodniczyłem grupie pięciu osób, które pojechały na seminarium związane z z, aktywiz- z aktywizacją ludności wiejskiej, z, odnaw- z odnową wsi. Było to bardzo ciekawe seminarium, ponieważ aktywnie mogliśmy się włączyć w wymianę doświadczeń i, i określenie swoich planów z udziałem wykładowcy, którym był doktor z północy Polski, przedstawiał, jak wygląda proces aktywizacji na wsi w Polsce, w Polsce Północnej, gdzie ten problem aktywizacji jest może jeszcze nawet bardziej konieczny do załatwienia, aniżeli u nas, ponieważ tam jest dużo terenów po P G R owskich, gdzie właśnie ludność straciła pracę i, i trzeba jakoś stworzyć im inne alternatywne możliwości rozwoju. Myślę, że, że mamy tylu chętnych na terenie gminy, którzy również w, w, doskonale poradzą sobie z realizacją, y, wykorzystaniem tych pieniędzy właśnie z, na bazie lokalnej grupy działania, jakim jest y, Kraina Wielkiego Łuku Warty. Chcemy aktywnie włączyć się w te walory, które tutaj przecież są. Leżymy nieopodal, zostaliśmy przyjęci do tej grupy, więc również chcemy integrować się właśnie z ziemią wieluńską, która jest nam bardzo bliska.
Panie sekretarzu, tak, Słoneczne Dachy, Regionalny Program Operacyjny, dofinansowanie. Teraz staracie się, staracie się o kolejne fundusze z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, po pieniądze się kończą, walczycie jak lwy. No a pod koniec ubiegłego roku z indyka, indyka, indykatywnego programu kluczowych projektów dla województwa łódzkiego został wyłączony Kleszczowsko-Bełchatowski Park Technologiczny. Z tego, co, co wiem, to wy nie odpuszczacie i pomimo tego, że ten projekt został wy, wy, wykluczony z tych kluczowych projektów, najważniejszych dla województwa, to będziecie się starać o te pieniądze z, centra, z Centrum Obsługi Przedsiębiorcy, bo tam też kończą się środki.
Dokładnie, tak jak pan powiedział, zostaliśmy wykluczeni z przyczyn formalnych, ponieważ rozporządzenie z dwa tysiące dziewiątego roku w zakresie pomocy publicznej ograniczyło możliwości inwestycji przez spółki prawa handlowego, jakim jest Bełchatowsko-Kleszczowski Park Przemysłowo-Technologiczny, i to była główna przyczyna, że ten projekt nie, nie spełnił wymogów formalnych. Natomiast otwiera się nowa y, możliwość dla samorządu. W maju y, Urząd Marszałkowski właśnie, tak jak pan powiedział, w Centrum Obsługi Przedsiębiorcy ogłosił y, w harmonogramie planowany nabór. Czekamy na regulamin i dokładnie jest y, przewidziane y, środki na uzbrojenie terenów inwestycyjnych. Przyjęliśmy dokumentację z Bełchatowsko-Kleszczowskiego Parku i tę dokumentację, na bazie tej dokumentacji przygotowujemy się do złożenia wniosku, aby zrealizować plan, który od trzech lat miał, istniał na bazie wykonania projektu. Mamy pozwolenie na budowę, pełna dokumentacja. Myślę, że uda nam się w inny sposób realizować ten zamierzony projekt.
Ale czy gminy Bełchatów i Kleszczów też przystępują, czy sami jako Rząśnia tylko?
Podobnie zrobiłem cały, cały ten projekt, który został zdjęty z listy kluczowych projektów, jakby składał się z trzech, z trzech różnych projektów. A mianowicie Część dokumentacji dotyczyła właśnie gminy Rząśnia, uzbrojenie strefy przemysłowej w Zielęcinie, a część dokumentacji uzbrojenie strefy tak zwanej ulicy Przemysłowej w Bełchatowie, który miałby realizować, realizować sama spółka, natomiast miasto uzbrojenie strefy czaplinieckiej, czyli innych terenów e, inwestycyjnych. E, Właśnie to samo zrobił prezydent miasta Bełchatów i również wystąpił z wnioskiem o e, otrzymanie dokumentacji ze spółki, no, która tylko i wyłącznie, jeżeli nie byłaby realizowana, no, nie miałaby żadnego, żadnej przydatności. Też chce tak spożytkować tę dokumentację jak my i być może też złoży wniosek. Każdy samorząd jest autonomiczny i więc de facto my nie mamy jakiegoś wpływu na to, żeby wpływać na to, co zrobi pan prezydent, ale myślę, że tutaj wspólnie razem z wójtem mają identyczne podejście do tego, aby tworzyć nowe miejsca ofertowe, móc rozwiązywać problemy przez to bezrobocia, bo wiadomo, każdy jeden zakład, który powstanie, rozwiązuje nam te problemy. Choć to jest kosztowne, ale w dłuższej perspektywie czasu na pewno wiele korzyści społecznych i ekonomicznych, nie, nie dokładnie finansowych, ale takie projekty załatwiają. Widzimy, jak się rozwija Kleszczów, pomimo że ma bardzo dużo pieniędzy środków własnych, ale również inwestuje w, w strefy przemysłowe. Ostatnio mieliśmy spotkanie z Kutnem. Kutno też się świetnie rozwija, też ma strefę przemysłową. W całym mieście też nie ma, jako, nie ma większego problemu z bezrobociem i trzeba wykorzystywać dobre wzorce, które przecież są wszędzie i, i, i przenosić to na własny grunt. Tak wójt zamierza robić i, i takie działania y, prowadzi.
A wszystko po to, żeby pobudzić gospodarkę, ale nie stawiacie tylko na gospodarkę, ale także i na zdrowie, bo otoczenie no, tego wymaga. Przede wszystkim zagrożenia chorobami nowotworowymi, które coraz są większe, onkolodzy alarmują. I po raz kolejny przystąpiliście do programu Zdrowa Gmina właśnie, żeby wspomóc tą profilaktykę tych chorób nowotworowych. Ale ja przeskoczę na inny temat, bo zobaczyłem na stronie internetowej ogłoszenie, zaproszenie raczej na koncert w gimnazjum, który odbędzie się czwartego kwietnia o godzinie dziewiątej i wystąpi, proszę Państwa, Jacek Musiatowicz, laureat Nagrody Prezydenta Rzeczpospolitej za wybitną osobowość twórczą w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Jest to między innymi laureat Festiwalu Piosenki Studenckiej, a także Nagrody Literackiej imienia Józefa Kraszewskiego. O czym będzie ten cały koncert?
Ten koncert oczywiście ma na celu jak, profilaktykę i działania właśnie przeciwko zagrożeniom cywilizacyjnym, które są wszechobecne nawet na wsi. Przedtem mówiło się, było to większe zagrożenie w mieście. Niestety to też również dociera to zagrożenie cywilizacyjne na wieś i musimy pokazywać ludziom młodym i na bazie ludzi, którzy mają talent, którzy mają pewne, są po przejściach bardzo często też, oni doskonale umieją trafić do umysłów i do serc tych właśnie bardzo wrażliwych i bardzo podatnych na wszelkiego rodzaju problemy, które, które czy alkoholizm, czy narkomania, czy ewentualnie agresja. Ci ludzie słowem, muzyką, śpiewem, swoją osobowością, bezpośrednim kontaktem najlepiej wpływają na to, aby właśnie do takich młodych ludzi, czternasto-, piętnasto-, szesnastolatków trafić i, i to jest dobry czas, aby umieć zapobiec poprzez zmianę świadomości i z, pokazanie alternatywnego sposobu życia, aniżeli to, co serwuje nam media, prasa. Te zagrożenia przecież przychodzą właśnie z, z, głównie poprzez to, że widzimy, co się dzieje złego. A niech to, co się dzieje złe, jest od, często odczytywane przez młodych ludzi jako dobre i trzeba, i fajne, a i właśnie trzeba podać, że, że to jest kłam i że nie można absolutnie w to wierzyć i stworzyć alternatywny, zdrowy tryb życia prowadzić i, i, i znaleźć alternatywne zajęcie dla zagospodarowania wolnego czasu na y, kształtowanie osobowości, świadomości i myśleniu o przyszłości.
I fajne. Pokazać, że, że to nie jest tak. A o tym, że muzyka może naprawdę zmieniać myślenie, to mogli się przekonać na przykład gimnazjaliści w Skomlinie, gdzie ja widziałem, gdy wyświetlono im pierwszego września wideoklip grupy szwedzkiej Sabaton na temat, piosenka na temat bitwy pod Wizną i bohaterszczyzny Polaków, bohaterstwa Polaków, no to wtedy widziałem, jak łzy się im kręciły, chociaż na co dzień raczej takich emocji nie pokazują młodzi ludzie. A jeśli już jesteśmy ku końcowi wywiadu, to panie sekretarzu, jutro pierwszego kwietnia, prima aprilis, ktoś pana kiedyś wkręcił?
No, bardzo często. <laughs> Aczkolwiek uważam, że tradycje i, i nasze takie y, przyzwyczajenia należy jednak podtrzymywać, ponieważ trzeba też y, czasami z humorem dać się nabrać i, i pośmiać się z tej okazji.
A pan kogoś nabrał?
No, nie, nie, nie mam czasu aż tak bardzo, żeby się zajmować myśleniem o jakichś psikusach czy jakichś sprawach, które mogą kogoś zaskoczyć, ale na pewno z pewnością uśmieję się, a może, może i faktycznie zastanowię się, aby kogoś w tym roku nabrać.
Na przykład przestawić budzik, prawda?
Chociażby.
Moim państwa gościem był przed, y, dzisiaj sekretarz gminy Rząśnia, pan Jan Kałużny. Dziękuję za rozmowę, a już za chwilę serwis y, informacji krajowych.
Dziękuję panu, dziękuję radiosłuchaczom.